Cześć, witaj, z tej strony Lena Retro Mama. Jesteś na kanale Retro Rodzinka i obserwujesz kolejny mecz zawodników grupy A, rozdanie Panini. Tym razem mamy remis, jeżeli chodzi o liczbę zawodników. Holandia kontra Katar. Bardzo ciekawy poprzedni mecz Kataru. Zobaczymy tutaj. Niestety, na tyle ile znam punkty, obstawiam, że Holandia na każdym kroku wygra, ale mam nadzieję gdzieś tam w duchu, jako wielbiciel goli honorowych, że nie będzie wcale bardzo, bardzo, bardzo źle. Ale udział biorą wszyscy zawodnicy, każdy ma szansę, więc to jest fajne. No i mieszamy, mieszamy, mieszamy. Mieszamy. Nie mam pojęcia, czy uda mi się wyłonić na koniec tych mistrzostw strzelców bramek. Króla strzelców. Zobaczymy. W sumie powinnam. Piłeczka nasza honorowa się zgadza, że możemy rozpocząć mecz. No i zobaczymy, czy będzie to rzeź na Katarze, czy jednak coś honorowego nam się trafi. Pierwsza rywalizacja dwieście dwadzieścia pięć do dwustu sześciu. Holandia zdobywa bramkę. Dalej dwieście dwadzieścia sześć do dwustu siedmiu. Ponownie. Jednak podejrzewałam całkiem słusznie. dwieście osiemnaście do dwustu jeden. Niestety. No i ostatni zawodnicy na boisku dwieście siedemnaście do dwustu piętnastu. Niestety Katar nie miał tu absolutnie żadnych szans. Bardzo mi przykro, jeśli jest mecz bez bramki honorowej, no ale nie przejdziemy tego. Obserwuj nas, zobaczymy, jak nasze rozdania, jak nasza kolekcja. W ogóle dlatego zdecydowałam się na mundial. Saszetko, znaczy saszetkowy już był, ale teraz na mundial z użyciem kart, które zostały zebrane, bo przecież właśnie nie mam wszystkich zawodników i mimo, że potencjalnie jakaś drużyna jest mocniejsza od innej, tak jak w tym przypadku, no autentycznie Holandia się okazała i trudno z tym polemizować, to być może nie mam zawodników, którzy w normalnym, pełnym rozdaniu meczowym y, mieliby szansę na zwycięstwo. Zatem bawimy się dalej. Tyle w tym odcinku. Notuję wynik. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!